Witam, chciałem wam dzisiaj pokazać wilgotnicę, tylko dokładnie nie jestem pewien, która. Pokażę zdjęcia z koledze, który się specjalizuje w tych wilgotnicach. Opiszę pod filmem, co to za wilgotnica. O, pokażę wam ją, jak ona wygląda. Pięknie, no jest takiego żółtawego koloru, bardzo możliwe, że to jest żółtawa, cytrynowo-żółtawa, ale czy cytrynowa jakoś tak było. Ale że wilgotnica, to jestem pewien, tylko teraz jaka? To jest kwestia konkretów. Ale pokazać wam mogę. Tak wygląda. Pięknie się prezentuje ta wilgotnica. Obok drugi owocnik malutki. Ustrzelona na takiej łące. Zaraz wam pokażę. Tam jesteśmy zaparkowani. Tu byliśmy w pracy. I taka łąka i na tej łące ustrzelona ta wilgotnica. Dwie sztuki małe. No coś fajnego. Także pozdrawiam.